Mój mąż, no nie bardzo teraz zdrowy on. Wszystkiego się uzbierało.
118 na 70, prawidłowy książkowy. To dobra, zaraz zobaczymy, jakie u mamy będzie.
Co dla mnie podnosi ciśnienie? No dobra atmosfera. Występ jakiś dobry, piosenka fajna, publiczność dobra, jak jeździmy na występy. Ja po prostu tym żyję.
130 na 74, o proszę panią, to wysokie ma pani. No to zaraz zobaczymy, ile u mnie będzie. U mnie może być wysokie.
Ja uważam, że ja mam tu najlepsze zdrowie. Ja tak jak amerykański samochód się upodobniłam. Mówię, pani nieźle wygląda na swoje lata. No tak, tak jak amerykański samochód, dobrze wyglądam. Tylko jechać nie ma czym.
Pobiłam was 162 na 88, 83.